W dzisiejszym odcinku będę grał sam, ale obok mnie będzie mi towarzyszył oczywiście Wojtek. Wojtek będzie ten odcinek będzie polegał na tym, że Wojtek w każdym dziwnym momencie, w którym będę coś tłumaczył, będzie puszczał dokładnie taką muzyczkę. Dobra, weź nie tak głośno, bo mi pół domu rozniesiesz. Weź ciszej. A nie, to weź tak prawie na maksa cicho. No i widzowie, dzisiaj będziemy nabijać tego, widzicie te dwa oto star dropy? Tutaj będziemy musieli zdobyć i postaramy się zdobyć legendarną gwiazdkę. A więc lecimy. Tylko weźmiemy solo. No i jazda. A Wojtek już obok nas będzie sobie coś oglądał. Więc widzowie, powiem wam, odcinek nie będzie jakiś mega, ale po prostu chciałem zrobić taki mini opening dwóch star dropów. Wiem, że to bardzo mało, ale no, jeszcze zrobimy sobie kilka gierek. Kurde, ten Leon.
Ej, Hubert, mogę później zagrać?
Tak. Kurde, dedłem. No dobra, szóste miejsce. A nie ma star dropa za szóste, prawda? Nie, siódme, tak. Dobra, gramy ponownie. Widzowie, lecimy po tamte dwa star dropy. Musimy wygrać 5 rundek. Przynajmniej na czwartym miejscu. No widzowie, tutaj lecimy, rozwalamy jakiegoś kolcika. O kurde, albo on rozwala nas. Nie, czekaj, uciekamy. No nie! Aj, dlaczego ja mam takiego pecha? Dobra, teraz idziemy inną taktyką, bo naprawdę coś nam nie idzie. Nieważne, dobra. No teraz powinno się udać. Wiem, coś powiadomienia przychodzą, ale dobra, nieważne. Mów kiedy idzie. No. No widzowie, pamiętajcie, 10 tysięcy łapek w górę to jest nasz cel w tym momencie. Dla mnie w tym momencie milion jest niemożliwy. Naprawdę. Teraz na YouTubie tak trudno zrobić jakiś sensowny film, bo wszyscy już naprawdę mają tyle dobrych pomysłów. No wiecie, to nie takie proste, ale Jeżeli lubicie tego typu filmy, to wiecie, wbijajcie na mój kanał. U Franka też będą wchodzić takie filmy, tylko po prostu nie za często, bo on za bardzo nie ma czasu na nagrywanie. Ale na pewno coś wejdzie. Pamiętajcie, widzowie, ja i Franek w tym momencie współpracujemy, żeby przynajmniej w tym momencie nasze kanały... My zaczęliśmy niedawno z YouTube'em, ale... No, dobra, drugie miejsce. Będzie Star Drop, widzowie. Będziemy mieli Star Dropa. Tylko uwaga, sprawdzamy, czy to na pewno... Czy będziemy na pierwszym miejscu. Tutaj lepiej lipnie, szkoda, że tu wlazłem. Czekaj, poniszczymy krzaki. O kurde, mamy z tego squeaka. Dobra, niszczymy go. Niszczymy. Kurde, jak blisko. A, dojechał mnie. Ale dobra, drugie miejsce. Teraz wychodzimy i uwaga, Star Drop. Epicki. Epicki, epicki. Mityczny. Mamy mityka. Uwaga, brakuje nam do trafienia mitycznych postaci Mortis, Tara i Willow. I chyba ktoś. Ale już nie wiem. Dobra. Robimy łokieto. Boże. Ja nie mogę. Odznaka do Dynamite'a. Ale był mityk. Był mityk, a więc jest i tak dobrze. Czekaj. Ja jestem w jakiejś drużynie? Mhm. Czekajcie, sobie to odbiorę. Eliminacja to akurat dzisiaj nie będziemy grać, tylko zwykłą solówkę. 4 rundy. Ten odcinek nie będzie jakoś mega długi, ale... No Wojtek będzie nam towarzyszył, prawda Wojtek?
Dokładnie.
No właśnie, Wojtek będzie mi pomagał. W każdym momencie będziesz gotowy, aby puścić dobrą muzę. No, pamiętajcie, żeby subskrybować, lajkować i też polecam wbijać na kanał Franka. No i lecimy z rundą. Tutaj mamy jakiegoś Spikesona. Spikeson właśnie... Kurde, Lou. A Lou zginęła. Nie, nie zginęła. Lou też jest. Ładne uniki w stylu Hubercika.
Hubercik.
No co chcesz?
Jak się nazywa kanał Franka?
Fnale.
Okej.
Ale nie ma, ale polecam się subskrybować, ale puszcza mnie.
Bo, no wiecie, widzowie, kanał Franka też polecamy subskrybować, ale i te inne. Wojtek, jak chcesz, możesz sobie zasubskrybować. Kurde no! Zasubskrybować. Ósme miejsce. Ósma ranga to jest minus 3 puchy. Kurde, jak ja teraz dużo tracę puch. No. Wojtek, teraz co zamierzasz powiedzieć na temat tego odcinka?
To tak. Robi wrażenie.
No, oczywiście Wojtek jak zwykle typowa odklejka, która gada o byle czym. Ale dobra, walić to na razie. A ty, mam Feniks Kruka. Widać, że gość jest... A kogo?
No ale...
A czemu?
Nie wiem.
Wojtek, nieważne.
Ale subskrybuję Bubusia, więc jestem szczęśliwy!
Subskrybujcie, bo nie... Sklepu jeszcze może nie mam, ale polecam wbijać na kanał. Czemu to sklepu nie będę jeszcze długo miał. No dobra. Kurde, nie mam szans z krukiem. Chyba że? Czekaj. Ucieknę. Nie, nie mam szans. Bez szans. A dobra, piąte miejsce. Mamy kolejny szczebelek do Stardropa.
Szczebelek!
Dobra, piąte miejsce chyba starczy.
Ej, mogę zagrać?
No dobra. Teraz Wojtek gra jedną rundę. No widzowie,
To Hubercik będzie komentował.
nie spodziewaliście się chyba, że Wojtek też będzie grał, ale nie będzie grał u siebie na koncie, tylko teraz będzie grał u mnie. Uważaj na Bibi, tylko weź to wygraj, dobra?
Wiem.
Tam się w krzakach i poczekaj, aż będzie co najmniej 8 osób zabij, że będzie, że wiesz, jak będzie pozostali to że 8.
Wiem, właśnie.
Poczekaj. Klepko, on cię widzi, on cię widzi. Bij go. <laughs> Straciłeś kryjówkę.
Nie.
A i każdy wie, że ten film cię widział. A tam jest crow.
Dobra, to tutaj muszę się już...
Chowaj się, bo krowy są mocne.
No.
Tak samo jak proły. I te inne. Uważaj, on idzie prosto na ciebie. Uważaj na Mistera P. Dobra, Mister P ci na razie nic nie zrobi. Są lekkie lagi, ale chyba nie przeszkadza to aż tak. No i pa, uciekaj przy... Wal.
No kurde, no bo są lagi.
No dobra, piąte miejsce. No, a to nie chodzi o lagi, tylko byłeś otoczony. Okej, zobaczmy, co tam mi dobiło te dwa szczebelki. Sprawdzamy i oczy... Co? Trzeba mieć czwarte? Aha.
Mhm.
Myślałem, że piąte wystarczy. Co?
Kończymy.
Pamiętajcie. Subskrypcja, łapka w górę. Dobra, kolejna runda. Tutaj spróbujemy... Wojtek, naprawdę, dlaczego sobie ustawiłeś takie powiadomienie? Takie, idziesz do sklepu i ktoś to usłyszy i takie Wojtek jest w sklepie. Bo na ten moment Wojtek nie ma swojego kanału, ale jak tylko założy, o ile założy, to będzie na pewno będzie coś nagrywał ciekawego. Może nawet będzie lepszy ode mnie. Ja nie jestem jakimś prosem, no nie?
No. Ile masz już subów?
9. Mam 9 subskrypcji. Kurde, no Piotr.
A kto ci subskrybuje?
Nie. No to jak ty mówiłeś, że zasubskrybowałeś. Chyba Franek i 7 losowych osób. Jeżeli te osoby oglądają ten film, to dziękuję bardzo za subskrypcję. Dobra. To teraz trzeba tylko wziąć tego cube'a. Ten odcinek nie będzie za bardzo długi, bo nie mamy trochę. Nie będzie za bardzo długi, ponieważ nie chcę się aż tyle nagrywać. Już i tak wczoraj wpadł odcinek, to nie będę codziennie ich robił. A Wojciech, co ty odwalasz? Aha, no okej, nieważne. No, jeszcze dobijemy. Może dzisiaj, tak, no to dobijemy do tych dwóch do tego jednego star dropa, tego co mamy teraz za dwie rundy i już kończymy odcinek, bo naprawdę to, bo teraz już się szykujemy z Frankiem do naszej nuty i nie ma za bardzo czasu na jakieś sensowne odcinki. Kurde, dodam. O nie, żyję.
To jest bezsensowny odcinek?
Który?
O ten.
No wiem, jest sensowny, ale po prostu jakieś takie mega odcinki. Ale ten też jest fajny. O nie, Bas miał gadżet. Dobra, zmarnował gadżet na Poco, który jakimś cudem nie zginął.
A Hubert? Będziesz nagrywał live'a na przykład 1000 subów?
No tak, ale widzowie, jeżeli wiecie, pewnie wiecie, że live można nagrywać dopiero od jakiejś liczby subskrypcji. Nie wiem dokładnie jakiej, chyba albo 1000, albo nawet, albo trochę więcej.
Ale jeżeli uzbieramy taką liczbę, to obiecuję, że zrobimy jakiegoś live'a, w którym będą uczestniczyć ci dwaj panowie, których dobrze znacie, jest oczywiście Wojtuś i Franek. Będą uczestniczyć na live. Kurde, wywaliło mnie z gry. Ja się wywaliłem. Dobra, wywaliło mnie z gry, ale Star Dropa mam. A Wojtek, ty kanału chyba nie będziesz miał.
Nie, nie chcę.
Jakim cudem już są 34 minuty nagrania? No widzowie, słuchajcie. Ten odcinek akurat, no, powiem wam, już jest długi, niedługo, więc już, no, chyba wystarczy. Jeden star drop. Jeszcze wejdzie pewnie jutro odcinek z otwierania kolejnego. No teraz pora się pożegnać. No jutro będzie odcinek, może z Wojtkiem, chociaż nie wiem dokładnie, czy będzie. Wojtek pewnie też będzie chciał wystąpić. Więc widzowie, subskrybujcie, lajkujcie, wpadajcie na kanał Franka. No i to było na tyle.